Jakiś czas temu Mercedes wprowadził nowe odmiany Actrosa, modele L i F. Actros L to luksusowa wersja, a model F charakteryzuje się ekonomicznym poziomem wyposażenia. Do naszego testu wzięliśmy ciągnik Mercedes Actros F. Test zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. Actros F wygląda jak każdy inny obecnie produkowany Actros. Różnice można zauważyć po literce F na przodzie, klasycznych lusterkach zewnętrznych i czarnym grillu. Nasz model miał jeszcze jedną, wielką F-kę z boku kabiny, ale pewnie u prawdziwego użytkownika znajdzie się tam logo przewoźnika. Ciekawostką jak na wersję budżetową jest elegancka zabudowa międzyosiowa i porządne opony Bridgestone. Gdzie są więc te oszczędności? Poszukajmy ich w kabinie. W środku klasycznie jak to w Actrosach. Jest nieco chromowanych albo przynajmniej takie udających detali. Tapicerka jest standardowa, ale elegancka. Może zaoszczędzono na wyposażeniu? Też nie. Deska rozdzielcza wyposażona była w pełne zegary cyfrowe, chociaż opcja zegarów tradycyjnych jest też oferowana. Gdzie są różnice? Samochód otrzymał zupełnie nowy typ kabiny, szeroką na dwa i pół metra i nisko zawieszoną. Actros F ma normalny konfigurator, bez sztywnych ograniczeń w zakresie wyposażenia. Jednak jego poziom zaczyna się zdecydowanie niżej, a pewnych elementów po prostu w nim nie ma, na przykład najlepszych wariantów reflektorów przednich. Jazda Actrosem F jest przyjemna jak każdym innym Actrosem. Oszczędności nie wpłynęły na komfort pracy. Nie zastosowano gorszych materiałów, księgowi nie wtykali paluchów w detale. Mimo to ekonomika daje o sobie znać w zakresie eksploatacji i ceny zakupu. Komu możemy polecić ten model? To ciągnik dla małych firm liczących każdy grosz lub wielkich, w których ten każdy grosz pomnożony przez setki pojazdów daje poważną sumę. To dobra propozycja dla transportu krajowego albo dla podwykonawców, którzy nie muszą się wyróżniać z tłumu, a nawet dobrze, gdy są nieco anonimowi. W takim przypadku standardowy biały kolor jest jak znalazł. Także nowi w branży albo wypożyczalnie docenią ten model. Jazda Actrosem F nie jest żadnym powodem do wstydu. Tańsza ciężarówka sprawdzi się także tam, gdzie rotacja kierowców jest duża albo gdzie ciągnik służy do krótkotrwałych prac, na przykład holuje naczepę niskopodwoziową z maszynami budowlanymi. W takiej roli luksusów nie potrzeba ani kierowcy, ani właścicielowi. Natomiast przewagą nad konkurencją jest szeroka możliwość konfigurowania poziomu wyposażenia, a to już jest luksus.